Tu dzieci mają głos.
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko.
Dzień dobry. Dzisiaj jestem ze Stasiem. Witaj.
Hej.
Porozmawiamy o bardzo ciekawej książce naukowej, edukacyjnej. Chodzi o tytuł Gniazdka, magnesy i baterie, czyli elektromagnetyzm i jego tajemnice. Wydawca Adamada. Jak Ci się książka podobała i czym jest w ogóle ten elektromagnetyzm?
To jest już czwarta książka z naszym panem Einsteinem. I tu tym razem mamy właśnie o elektromagnetyzmie wytłumaczone. Czyli o tych wszystkich protonach, neutronach i elektromagnetyzm jest wszędzie w sumie, bo mamy to w magnesach, ale nie tylko, w powietrzu.
Przede wszystkim w cząsteczkach, nie?
Tak, w atomach mamy, no wszędzie.
I co powoduje ten elektromagnetyzm, jeżeli byś mi mógł wytłumaczyć?
No, chodzi o to, że na przykład się niektóre rzeczy przyciągają do siebie, bądź też odpychają, bo odpychają się rzeczy naładowane tak samo, czyli na przykład jakby w jednym było więcej ładunków ujemnych niż dodatnich i w drugim więcej ujemnych niż dodatnich, to się one będą odpychały. Jeżeli w tym drugim będzie więcej dodatnich niż ujemnych ładunków, to wtedy będą się przyciągały do siebie.
No właśnie, świat tej fizyki jest niesłychanie bogaty, ale nie jest to łatwe wytłumaczyć dzieciom podstawy działania pewnych rzeczy. I z pomocą przychodzi właśnie ta książka. Jak ci się czytało?
Mi bardzo dobrze, było ładnie wytłumaczone, no i jak <laughs> zawsze śmiesznie tutaj w niektórych momentach.
Język jest prosty, zrozumiały dla dziecka?
No tak, chociaż te Q, E, Y, R, no tutaj alfabet cały można wyrecytować. Więc no z tymi literkami to mi było trudno, ale jakby zastąpić te literki, to moim zdaniem dość łatwy ten elektromagnetyzm, ale no niektóre sprawy ma takie trudne.
Tak, bo to nie należy ta dziedzina akurat do łatwych. A powiedz mi, czego się dowiedziałeś z tej książki na przykład?
Że nasz świat jest elektrycznie obojętny.
A co to znaczy?
Czyli, że ma tyle samo ujemnych ładunków, jak i dodatnich. Bo jakbyśmy mieli na przykład więcej dodatnich niż ujemnych i byśmy się spotkali z jakąś na przykład kometą, co ma więcej też dodatnich niż ujemnych, to by się ona, znaczy więcej ujemnych niż dodatnich, przepraszam, to byśmy się zaczęli przyciągać do tej komety i
To nie byłoby za fajne.
nie. I dlatego jesteśmy obojętni elektrycznie i się nie przyciągamy. No i też ciekawe tutaj jest, że promieniowanie słoneczne jest wynikiem też elektromagnetyzmu.
Ha, widzisz. Czyli można powiedzieć, że cały świat obraca się wokół tej dziedziny elektromagnetyzmu, który, jak mówisz, nie widać gołym okiem, a wszystko to działa. Czy człowiek taki to jest również część elektromagnetyzmu?
No tak, też. No bo, ale my też jesteśmy elektrycznie obojętni, no bo jakby jak spotkam się z jakimś człowiekiem, no to się do niego nie przyciągnę albo nie odepchnie nas. <laughs> Ale też jest tutaj też ciekawe, że na przykład bez elektromagnetyzmu nasza Ziemia byłaby już dawno cząsteczkami latającymi sobie w kosmosie, ponieważ Słońce co jakiś czas wyrzuca taką chmurę plazmy, takiej materii i gdyby nie nasza tarcza elektromagnetyczna, to ta plazma by już nas dawno zniszczyła. Ale mamy tą tarczę i na razie to nam nie zagraża.
Wow, dużo informacji, dużo ciekawostek, dodatkowo bogate ilustracje, ale jeszcze zanim o ilustracjach, to chciałbym, żebyś wspomniał o tych eksperymentach, bo również są tutaj możliwości zadziałania empirycznego.
Tak, mamy tutaj na przykład elektroskop, który mi się osobiście bardzo podobał. Jak zrobić w domu.
I jak?
Potrzebujemy do tego szklanego słoika, styropianu, folii aluminiowej, miedzianego druta, najlepiej w izolacji, znaczy bez izolacji na końcach. No i mamy, żeby ze styropianu wyciąć takie wieczko dla tego naszego słoika,
Taką zatyczkę po prostu.
taką zatyczkę, tak. Z folii aluminiowej wycinamy dwa paski wąskie. Zwijamy z folii, zrobimy z folii aluminiowej kulkę. Przebijamy nasze wieczko, znaczy ten styropian przez środek naszym drucikiem.
Doczepiamy do niego, do tego drutu na drugim końcu dwa nasze paseczki. Nabijamy na drugi koniec, czyli na ten wystający z góry, naszą folię aluminiową, naszą kulkę. No i wkładamy tą zatyczkę do słoika. Jest to urządzenie do wykrywania ładunku elektrycznego, więc na przykład na fizykę można tym zabłysnąć takim <laughs> projektem.
Od razu szóstka murowana.
Od razu szóstka, no i ładnie pan czy tam pani, od razu będziemy faworytem klasowym. Od razu jak to pokażemy, to będą szósteczki przez cały rok, więc no przydatny eksperyment.
<laughs> Przydatne, ale fajne, że można sobie właśnie w domu coś takiego zrobić, jak mówisz, wykorzystać tę wiedzę, która jest opisana przez autora. A autor fenomenalnie pisze, bo robi to w sposób, tak jak mówisz, prosty dla dzieci, oparte wszystko tymi eksperymentami też prostymi, które z rodzicami można wykonać, pobawić się tą fizyką. A powiedz mi jeszcze na temat samej oprawy graficznej. Jak to ci się podobało? Bo mówisz, wspomniałeś, że są humorystyczne obrazy. Co jest jeszcze tutaj, na co warto zwrócić uwagę?
No duże, kolorowe obrazki, ikonografiki też ciekawe. No ale są też tutaj ciekawostki. Właśnie na przykład to, co powiedziałem o tym polu magnetycznym naszym, że dzięki niemu jesteśmy bezpieczni. No i według mnie to jest bardzo ciekawa książka.
Bardzo ciekawa, tak. Również jest w bardzo interesujący sposób przedstawione to, jaka jest historia odkrywania tego elektromagnetyzmu od czasów starożytnych, można by powiedzieć, tak?
Tak, bo jak w starożytności ludzie zwracali uwagę na to, że niektóre rzeczy się do siebie przyciągają, niektóre się odpychają, więc no już od dawna się ludzie tym interesowali.
A jak najprościej jest sprawdzić taki, czy istnieje taki elektromagnetyzm?
No na przykład do włosów sobie przyłożyć. No, na przykład bierzemy balon, pocieramy o włosy i jak przyłożymy do tych włosów, czy nawet do wody, do strumienia wody, to ten strumień się będzie przechylał.
A widzisz, albo włosy się naelektryzują na przykład.
Tak, i będą stały, no.
Dokładnie. Książka godna polecenia, proszę Państwa, bo tyle informacji zawartych w tak ciekawej strukturze, w tak bardzo prostej formie, edukacja pełną miarą.
No tak, bardzo polecam. Dużo można się dowiedzieć. W sumie polecam tę całą serię tych książek z naszym panem Einsteinem, bo naprawdę dużo, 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 dużo informacji. I naprawdę ja teraz na pewno będę lepiej rozumiał fizykę.
Coś wyciągnąłeś z tych książek, to jest najważniejsze.
No tak, no zawsze jakaś wiedza się przyda.
Otóż to. I niech to zostanie puentą naszego wywiadu. Dziękuję Ci serdecznie. Jeszcze raz polecamy książkę Elektromagnetyzm dla wszystkich małych, młodych naukowców.
Tak, polecamy i pa.